Witajcie serdecznie, ja nazywam się Paweł Winiarski i jak widzicie, stoją przede mną trzy laptopy. Każdy z nich jest inny, ale każdy łączy wspólny mianownik, którym jest procesor Intela 10. generacji. Zapytacie, dlaczego mam przed sobą trzy laptopy? A tak się złożyło, że podpowiem, jaki komputer wybrać, będąc rodzicem. No bo przecież nie tylko dziecko potrzebuje sprzętu do zdalnej nauki, ale również rodzic, zarówno do zdalnej pracy, normalnej pracy, czy też rozrywki. Zanim jednak zacznę, kilka słów o procesorach Intela 10. generacji. Jak wiecie, taki chip jest sercem komputera i to w większości od niego zależy, jak wydajny będzie sprzęt i na jak wiele rzeczy pozwoli. W przypadku 10. generacji procesorów Intela, w tym wypadku Intel Core i5, które znajdziemy we wszystkich trzech laptopach, jedną z kluczowych zmian względem poprzedników jest wyższe taktowanie przy takim samym zużyciu energii. Finalnie komputer będzie więc działał na baterii tak samo długo, a dostaniemy zauważalny przyrost mocy. To ważne, bo przekłada się zarówno na zwykłe użytkowanie, takie jak przeglądanie sieci, ale również pracę na dokumentach czy aplikacjach, co nie tylko skróci czas, jaki potrzebujemy do wykonania konkretnego zadania, ale przełoży się też na nasz komfort. Zacznę od Asusa VivoBooka, w którym drzemie Intel Core i5 1035G1, czyli procesor Intela 10. generacji. Mamy tu również 8 GB pamięci RAM, 512 GB dysku SSD oraz zintegrowaną kartę graficzną Intela. Myślę, że jeśli nie zamierzacie na tym sprzęcie grać, to naprawdę nie jest wtedy potrzebne nic więcej. Rozsądny ekran o przekątnej 15,6 cala ze zmniejszonymi ramkami, rozdzielczością 1920 na 1080 pikseli i matową matrycą. Do tego pełnowymiarowa klawiatura z blokiem numerycznym, więc jeśli pracujecie na tabelach, na pewno docenicie ten aspekt. Podobnie jak czytnik linii papilarnych w touchpadzie, dzięki któremu można poczuć się bezpieczniej i usprawnić logowanie do komputera. Komplet złącz, łącznie z czytnikiem kart pamięci, pełne zaplecze komunikacyjne. Myślę, że to solidny komputer, który sprawdzi się zarówno w pracy, jak i w domu. Propozycją dla nieco bardziej wymagających rodziców będzie Lenovo IdeaPad Gaming 3, w którym znajdziemy procesor Intela 10. generacji, a dokładnie Intel Core i5 10300H. Zastosowanie tego procesora w komputerze, który ma w nazwie Gaming, nie jest przypadkowe, bo to jest właśnie procesor, który bardzo często znajduje się właśnie w komputerach, które nadają się również do grania. Dostajemy tu dodatkową kartę graficzną Nvidia GeForce GTX 1650, do tego 8 GB pamięci RAM, duży dysk SSD o pojemności 512 GB. Ekran 15,6 cala, rozdzielczość 1920 na 1080 pikseli, ale z bonusem w postaci odświeżania na poziomie 120 Hz. Po co? A choćby po to, żeby wyeliminować artefakty graficzne, kiedy gracie w 60 klatkach animacji na sekundę lub więcej i normalny ekran 60 Hz nie nadąża z odświeżaniem wyświetlanego obrazu. Polecam sprawdzić różnicę, bo jest naprawdę widoczna. Dostajemy więc nie tylko wydajną maszynę do codziennego użytkowania, pracy, ale również do grania.
Skoro mowa o graniu, to przecież grają nie tylko dzieciaki, ale również rodzice. Ja jestem rodzicem i bardzo często gram. No i wiem, że część rodziców lubi sobie na przykład pojeździć czołgami w popularnym World of Tanks. I gwarantuję Wam, że ten komputer jeszcze bardziej nadaje się do grania niż ten poprzedni.
Tu bardzo dobrze sprawdzi się Acer Nitro 5, w którym również znalazło się miejsce dla procesora 10. generacji Intela, czyli Intel Core i5 10300H, którego wspiera 8 GB pamięci RAM. Możecie też rozważyć dopłatę i dołożenie kolejnych 8 GB. Mamy tu również mocniejszą grafikę w postaci Nvidia GeForce GTX 1650 Ti, która wspiera zintegrowaną kartę graficzną Intel UHD Graphics. Do tego 512 GB szybkiego dysku SSD, ekran 15,6 cala z rozdzielczością Full HD i stricte gamingowym odświeżaniem na poziomie 144 Hz. Podobnie jak we wcześniejszych komputerach, komplet złącz zewnętrznych i komplet technologii komunikacyjnych. Wydzielona klawiatura numeryczna, ale również czerwone, nieco agresywne podświetlenie, które przyda się podczas pisania lub grania w nocy. Acer Nitro 5 to fajny komputer, kiedy chcecie zrelaksować się raz na jakiś czas i oddać przygodzie w wirtualnym świecie.
To oczywiście tylko trzy przykłady komputerów. Na rynku znajdziecie jeszcze wiele laptopów, w których drzemie procesor Intela 10. generacji, na przykład taka i5, ale również zarówno i5, jak i i7 10. generacji to są procesory, które bardzo często pojawiają się w komputerach przeznaczonych dla graczy i to nie jest przypadek.
Procesory Intela 10. generacji pokonały wreszcie granicę 5 GHz. Wysokie taktowanie pojedynczego rdzenia jest kluczowe w większości nowych gier. Nowe procesory oferują również obniżenie opóźnienia, czyli tzw. latencji w dedykowanych układach graficznych.
W przypadku Intel Core i7 może się to przełożyć na wzrost aż 40%, jeśli chodzi o ilość klatek animacji na sekundę. Intel Core i7 posiada ponadto specjalny tryb Turbo Boost, który przyspiesza działanie procesora i tutaj algorytmy, sztuczna inteligencja będzie najlepiej wiedzieć, kiedy taki tryb włączyć i kiedy jest on potrzebny.
Jest też wsparcie dla szybszego Wi-Fi 6 oraz technologia Intel Extreme Tuning Utility oraz Adaptive Dynamic Tuning Technology. Chipy pozwalają obsłużyć aż 128 GB pamięci RAM oraz złącze Thunderbolt 3.
Sam nie wiem, który z tych trzech komputerów bym wybrał. Na każdym z nich pracowało mi się dobrze i każdy moim zdaniem będzie sprzętem, z którego będziecie zadowoleni. Natomiast jeśli podobał Wam się film, zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał. No i widzimy się przy okazji następnego materiału. Trzymajcie się, cześć!